Clean is good, sanitized is better.
Dominik, no szalony pościg, który niestety no, nie zakończył się happy endem. Chyba zabrakło trochę konkretów z naszej strony, jeśli chodzi szczególnie o dwie pierwsze tercje.
No tak, na pewno zabrakło właśnie tych pierwszych dwóch tercji, w których tak naprawdę no, graliśmy bardzo słabo i tak naprawdę mogło się, wynik mógł być zupełnie wyższy. Więc no na pewno jeśli byśmy troszkę, troszkę przytrzymali pierwsze dwie tercje, to myślę, że, że wynik mógłby być całkiem inny, no ale niestety dopiero obudziliśmy się dziesięć piętnaście minut do końca i to już nie wystarczyło nam, żeby doprowadzić do dogrywki.
Było przebudzenie, jak wspomniałeś, była też gra w przewagach i tego chyba szczególnie szkoda, bo nie było ich dzisiaj może bardzo dużo, no ale w tych kluczowych momentach no trochę one dziś chyba zawiodły.
No tak, no musimy troszkę popracować też nad tymi przewagami. Ostatnio nam e, nie idzie zbytnio ten element. E, no myślę, że musimy troszkę więcej oddawać strzałów i pracować na tej bramce, zarówno właśnie w przewagach, jak i pięć na pięć.
Czy to był mecz dla Ciebie szczególny? Jakieś dodatkowe emocje towarzyszyły Ci przed spotkaniem?
Czy emocje? Ciężko powiedzieć. Na pewno no był to może troszkę inny mecz, ponieważ no wiadomo, grałem tam praktycznie siedem lat, więc no byłem po prostu ciekawy, też nowe przeżycie. Ale no myślę, że mecz jak mecz, na pewno szliśmy z, z, z tym, że, że po prostu chcemy zdobyć trzy punkty, no ale niestety.
Za nami ponad półmetek pierwszej rundy. O jakie doświadczenia jesteś bogatszy, co wynika z Twoich obserwacji, jeśli chodzi o całe rozgrywki?
No myślę, że na pewno liga jest troszkę bardziej wyrównana. No wszystkie drużyny tak naprawdę walczą, wyniki nie są jakieś wysokie, więc myślę, że jak na, na pewno jest to dobre, bo, bo każdy mecz idzie się grać od zero zero i nie ma powiedzmy pewniaków do wygrania, tylko trzeba po prostu walczyć, dawać wszystko i wywalczyć sobie te trzy punkty.
To zrozumienie formacji już jest pełne, czy jeszcze trochę czasu potrzebujecie, żeby się lepiej zgrać?
Myślę, że jeszcze, jeszcze nie jest tak jak powinno, ale na pewno z treningiem, trening na trening będzie myślę coraz lepiej, z meczu na mecz to samo.